Człowieku, delfiny!
Wycieczka na łódkę wygląda następująco. To jest łódka do dziesięciu osób. Spotykamy się w porcie w Las Galletas. Wchodzimy na łódkę i wypływamy w ocean, e, szukając e, wielorybów. Kapitan jest naprawdę dobrym, dobrym kapitanem, naprawdę on te wieloryby wypatrzy z dalekiej odległości. Nie zdarzyło się tak, że do tej pory na, na dziesięć razy przynajmniej, że, żeby nie było tych wielorybów. Tym razem pierwsze podejście nie za bardzo się udało, aczkolwiek spłynęliśmy później trochę do brzegu, popływaliśmy i wracając z powrotem do portu, kapitan Lui zdecydował, że jeszcze zaryzykuje raz i wypłynęliśmy jeszcze w ocean i mieliśmy najpiękniejszy pokaz tych wielorybów, jaki sobie tylko można wyobrazić. Także dlatego korzystamy właśnie z jego usług, bo wiem, że on się nigdy nie poddaje i zawsze chce zadowolić wszystkich gości na swojej łódce. Także zapraszam Was na imprezy z The Banana Life i z Louim na łódkę.
Moi drodzy, ja uwielbiam wodę, uwielbiam takie wycieczki, uwielbiam statki. Na statkach byłem nieraz i muszę wam powiedzieć, że pływałem, żeglowałem, ale tym razem Mike zorganizował nam wycieczkę na najwyższym poziomie. Na samym początku pojechaliśmy do portu, spotkaliśmy się tam wszyscy razem, a następnie wypiliśmy dobrą kawę. Niektórzy pili taką wzmacnianą, barraquito, taką miejscową, warstwową kawę. Następnie zapakowaliśmy się na łódź, ściągnęliśmy buty i popłynęliśmy w rejs.
Płynęliśmy oczywiście w głąb oceanu, następnie spłynęliśmy bliżej brzegu w okolicach Los Cristianos
Rejs nie był zbyt długi, to dobrze, bo nie musieliśmy spędzać na łódce całego dnia.
i tam poskakaliśmy do wody, pobawiliśmy się, mieliśmy tak zwane torpedo, czyli taką turbinę, która wciąga pod wodę, albo można sobie na wodzie ją popływać tak samo.
Muszę wam powiedzieć, że na samym początku ja wpakowałem się na górę, na mostek kapitański. Tam widoki były najlepsze, najfajniejsze. Podziwialiśmy większe, mniejsze statki. Naprawdę można było zobaczyć mnóstwo fantastycznych rzeczy pływających po oceanie.
Oczywiście fikołki z góry, z łódki też można skakać, więc naprawdę było przebojowo. Cała ekipa gości była naprawdę mega zadowolona, wszyscy wybawieni, na, oczy nasycone widokami, oczywiście z, z perspektywy oceanu na Teneryfę.
Tak samo pokaz wielorybów był, no tak jak już wspominałem, niesamowity.
W pewnym momencie Mike wpadł na pomysł, żeby wziąć trochę chipsów, zgnieść je i rzucić do wody. Wtedy pojawiło się mnóstwo ryb, przyleciały ławice ogromne, wokół nas pojawiały się i każda z nich chciała tylko złapać odrobinę chipsów. No ja nie wiedziałem, że rybki tak lubią chipsy.
Popiliśmy, pojedliśmy fajne tapasy, jeszcze tak naprawdę właśnie Lui serwuje super tapasy.
Musisz być wytrzymały, wytrenowany, lata doświadczeń musisz mieć. Tak jak my, nie Majki, nie?
Wiesz, ile trzeba bana- bananów zjeść?
Niestety na samym początku szczęście nam nie sprzyjało i ja już nawet zwątpiłem w to, że zobaczymy jakiekolwiek żółwie, delfiny albo nawet i latające ryby, które podobno też tam są. Lui wspominał, że pływają.
So when it goes into the water and crumbles, the smell, the smell attracts wild fish around the outside, the small little fish, and that's why the dolphins go there and turtles.
Yeah.
No ale niestety na horyzoncie było pusto. Potem zapakowaliśmy się znowu na statek i już w drodze powrotnej kapitan Lui postanowił wypłynąć jeszcze kawałek dalej, żeby zobaczyć coś więcej. A nuż znajdziemy jakieś rekiny, wieloryby albo żółwie. Na naszym horyzoncie zobaczyliśmy wieloryby. I one dały naprawdę piękny show. O!
Pięknie to wygląda.
Wow.
A tam są jeszcze dwa.
Będziemy je wyprzedzać.
Ale tam ile ich jest, patrzcie, tam z przodu jest.
Wow!
Tam są, patrz.
O, tu są.
Wow!
Wow! O! Wow, patrz, cztery.
Cztery, pięć, sześć, o, o kur...
Wow! Wow! Pływały wokół statku, pod statkiem. Naprawdę, serio, nie kłamię. Sprawdźcie na moim Instagramie, bo tam są relacje właśnie z tej wycieczki. I muszę wam powiedzieć tak, ta wycieczka to była dziesięć na dziesięć. Nigdy nie widziałem tak dużo morskich zwierząt na, za jednym razem, mimo tego, że wycieczka nie trwała zbyt długo. A co? Za delfiny, człowieku, delfiny! No to było kilka godzin, trzy cztery godziny, ale naprawdę było warto. Ja się z wami już żegnam i wpadajcie na statek. Mike wam wszystko ogarnie.
Później spłynęliśmy już wszyscy szczęśliwi z powrotem do portu w Las Galletas i na tym zakończyła się nasza wyprawa. Jeśli chcecie wziąć udział w takiej imprezie, zawsze The Banana Life wam to zorganizuje na najwyższym poziomie. Amen.